Cześć, jestem w trakcie pikowania pomidorów. Lecę teraz z malinówkami. Malinowy Ożarowski i Faworyt. Część już wypikowałem, rozpikowałem. Jeszcze dochodzą pomału. Tak, to dochodzą pomału koktajlowe pomidorki. Black Cherry. Strasznie kiepsko wykiełkował, kurczę, będę musiał chyba dorobić. Najlepszy pomidor, najfajniejszy, a bardzo kiepsko wykiełkowały nasionka. Było wysiewane, chyba tego było najwięcej, bo tego było chyba 5 paczek wysiewanych. Mniej więcej chyba po jednym gramie, z tego co pamiętam, chyba wysiewałem, czy po 1,5 grama, no ale widać, jak to wschodzi. Niby jedna skrzynka, a niestety dość nierównomiernie wzeszło. Tu jeszcze mi zostało do rozpikowania, no Brutus to już z tego chyba też już nic nie będzie, bardzo mizernie wykiełkował. Tu co my mamy? Krakowski i Betalux do rozpikowania. I tu jeszcze nam został malinowy warszawski, Marmadę. Tutaj jest gigant jeszcze też bardzo mizernie, no i gruszkowy, żółty, koktajlowy do rozpikowania z pomidorków. A nie, i tu jeszcze mam ten mały taki karłowy, czerwony koktajlowy też pomidorek. No a to jeszcze parę dni, zanim się za niego zabiorę. Tutaj skiełkowała dość fajnie trawa cytrynowa. Meliska też już do rozpikowania mam. No i tutaj te moje nieszczęsne orzeszki ziemne, kurczę, z których zostało raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć sztuk z 30. No ale żyją. Może coś z nich będzie, zobaczymy. Dobra, wracam do tych pomidorów. Pokażę, jak radzić sobie z pomidorami, które wyrosną za długie. Wygonią Wam, bo było za dużo cienia na parapecie, jakieś pochmurne dni były i wyrosły bardzo długie. Jak ja to robię? Nie ma co się bać i pomidorka można spokojnie wsadzać dużo głębiej niż jego korzonki. Czyli taką sztukę łapiemy za korzonek i ściągamy głęboko do samej łodyżki, nawet jeszcze głębiej spokojnie. Można tylko jedną ręką, mi jest tak trochę ciężko. Weźmy jedną sztukę. O, w ten sposób. I za korzonek ściągam głęboko do samego dołu i siedzi. Nawet nic się nie stanie. One są dość giętkie, dość elastyczne na tym etapie. Można spokojnie też delikatnie ściągnąć go, tylko żeby korzeń został pod ziemią, wiadomo, w ten sposób. Jak jest jakaś, nie wiem, płytsza doniczka, macie płytszą doniczkę, jak pikujecie, czy pojemniczek jakiś. W ten sposób i delikatnie ściągamy do dołu. Ważne, żeby korzonki były troszeczkę niżej. I w ten sposób też można wsadzić. Dlatego pomidora, mimo że on ma nawet, nie wiem, 5, 8, <laughs> czasami nawet 10 cm, to spokojnie wsadzacie go po same listki, jak najgłębiej. Wtedy się nie będzie przewracał, nie będzie się giął.
I wiadomo, później na parapet jasny. No jeśli będzie znowu sytuacja, że będziecie mieli za mało tego słońca, to on znowu będzie gonił do góry niestety. No ale też jest możliwość później wsadzenia znowu do ziemi. Jak już do foliaka będziecie przenosili pomidorka czy do gruntu, no to spokojnie możecie go znowu wsadzić po same liście. Jak już będzie czas na to, żeby go posadzić w gruncie, no to już wtedy wiadomo, że tego słońca jest na pewno więcej, on już nie będzie tak strasznie ciężko jedną ręką się to robi. Nie będzie tak strasznie gonił do góry. I siedzi. No ten troszeczkę za głęboko jest, za chwilę go poprawię, tylko mówię, w jednej ręce kamerę trzymam i jest dość, dość ciężko. No i jak pikujecie, zawsze starajcie się wybierać mniej więcej jednakowej wielkości. Nie wsadzajcie pomidorków, które są gdzieś tam ledwo co skiełkowane, czy jakieś naprawdę maluteńkie. Starajcie się zawsze jednakowej wielkości, bo jeszcze mamy teraz 2 kwietnia, trzeci. No to jeszcze dobry miesiąc tak naprawdę posiedzą gdzieś w szklarni, na parapecie w domu, zanim te przymrozki się skończą, no chyba że macie ogrzewane foliaki, no to jest inna sytuacja, ale jeśli nie i czekacie na koniec przymrozków, czy nawet na tego 15 maja, no to trochę z wami posiedzą i na pewno dość mocno w domu wam wyrosną. Dlatego dobrze, żeby w takiej skrzynce były jednakowej wielkości, bo one później jak rosną, to wszystkie rosną równomiernie. A jak będziecie mieli jednego większego, drugiego mniejszego, no to te większe po prostu zagłuszą tą mniejszą sztukę. No i dobra, i tak to wygląda. Rozpikuję jeszcze parę tych faworytów. No mówię, u mnie też już gonią, bo są strasznie gęsto wysiane, ja tak zawsze wysiewam bardzo gęsto, dlatego one tak gonią do góry, no ale ja nie mam z tym problemu, jakoś sobie radzę. Dobra, do usłyszenia, cześć.